Czyli najszybciej o piątej pójdziemy na obchód.
No ja myślę, że krótko przed próbą toru, gdzieś z piętnaście, bo ja myślę, że czterdzieści pięć minut.
The earliest five o'clock, five o'clock is a track walk. The earliest five o'clock. So probably five something.
We are see, yeah? Just everybody must uh, take the Kevlar and everything, yeah? We go all together, track walk and after practice, parade and six o'clock first hit, yeah? Dobra.
Czy nic nie robisz?
Mechanicy, chodźcie jeszcze wszyscy mechanicy. Gdzie są wszyscy mechanicy? Chodźcie tutaj. E, jedna rzecz. Proszę was o to, żeby było tak jak do tej pory, że wszystko wszystkim jeden drugiemu pomaga, nie? Jak trzeba, to wiecie, pomagać dmuchawy, nie spać, pomagać sobie i jeszcze, już gadałem tutaj z, z Arkiem, nie? Zerkajcie na felgi, czy nie ma ktoś szerszych, nie? <laughs> Znaczy nie u nas. Tak? Coś jeszcze, jakieś pytania, chłopaki? To dawać te z wami se jebniemy, nie?
Ogień, trzeba dać siebie wszystko i tyle.
To co krzyczymy?
No to zawsze.
Polonia?
Polonia!
Jak traktor zjedzie, możemy wychodzić, nie?
Ale będzie trzymał. Zeni! Idź go, idź, idź, idź go tu przyprowadź.
Słuchajcie, widzieliście start pole, nie? You see our guys start in the corners, yeah? Now after we go to the pits, make the brush and also a little bit grading, they take out the shit inside, yeah?
Uważajcie tylko ten krawężnik, bo gdzieniegdzie przeciekło i, i są takie łapice.
Mi się wydaje, że krawędzi. On no, trzyma bardziej, żeby nie odjeżdżać za daleko, nie?
Jedziemy jeszcze traktorem spróbować to wyciągnąć, trochę przysuszyć, ale to za dużo też nie pomoże, nie?
Practice uh, Szymon, Olek. This corner is much better inside like this one, yeah?
Coś jeszcze, panowie? We speak after the after, after practice.
Po, po próbie.
For today is straight, simply straight, yeah?
Ja myślę, że są warunki zbliżone do tego treningu, co mieliśmy. Wiadomo, że może się trochę różni, bo plandek nie mieliśmy, ale wszystko było zachowane zgodnie z planem. Też były to wszystko, także powinno się zachowywać e, jak na treningu. Nie wiem, jakie wy macie wrażenie, czy to pójdzie górą, czy, czy zabierać będzie.
Albo to co na treningu, albo zęba wyżej i tyle.
Zobaczymy, Nazar wyjeżdża, sprawdza, e, spotykamy się i, i zobaczymy, zadecydujemy, tak?
Dokładnie, chłopaki pojadą, więc tak jest.
No.
Let's go and fight today! Serducho!
No, cały gaz, jedziemy do końca, wiecie jakie ważne, najważniejsze ostatnie zawody, więc no.
Dobra. E, nie ma straconych pozycji, ciśniemy do końca, tak?
Wszystko, kurwa, każdy punkt na wagę złota.
Pokazaliśmy, że stać nas na dużo i kurwa jesteśmy u siebie. Ściany, kurwa, kibice, jedziemy z nimi.
I ogień.
Unia!
Ja już teraz sobie mogę na spokojnie usiąść i oglądać ten wielki spokoju, wszystko, nie?
Ale...
Jest, tak.
Ale to zeszło, jest okej, czy, czy już żałujesz?
Jest, no, to na spokojnie. Nie, nie, Krzysiek, nie, to było wszystko, wiesz, przemyślane, tam to nie ma przypadku.
Wiesz, inaczej przemyśleć, a inaczej jak już powiesz, czy nie.
Tak, ale nie, ja wiem, wiesz, e, oglądałem mecz Bydgoszczy, widziałem, jak po bandach jeżdżą, pomyślałem i mówię, jak dobrze, że już nie muszę.
Dzięki Bogu już nie musisz.
Dokładnie tak. Powiem ci tylko jedno, Kochanowski kiedyś pisał takie fraszki wielkie mi, żeś smutki uczynił swoim odejściem, zniknieniem. No, ale dziękuję. Dzięki bardzo. Dzięki wielka klasa. Dzięki wielkie.
Tak się wydaje twardo, tylko tyle, że materiał leci, nie? Że później się odsypie.
E, Nazar mówi, chodźcie pogadamy, bo Nazar ma...
No, no. Wydaje się gorzej. No, no to to jest to samo co zawsze.
Czyli nic nie rusza, nic nie zmienia, zostawia.
Tak.
To co na treningu.
Tak, tak.
A jak jest? Generalnie jest twardo?
Jest twardo, nawet myślałem, że te miejsca przy krawężniku będą jakoś bardziej wyciągać, ale szału nie ma.
Dobra, chłopaki, jesteśmy w domu, pamiętajmy o tym.
Dobra,
First start Szymon, to twój lepszy też był drugi, nie? Drugi. Drugi. The, your uh, guys bike in the first run is you know like power, no speed. If Szymon go one, If Szymon go one lap outside, is shit time. Normally seventeen, sixty, seventy. The Szymon have a uh, sixteen, sixty, yeah? Szymon go one lap outside is seventeen thirty. zero point six shit time, yeah?
Do środka toru.
Go, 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 go.
Mid, middle track is maximum, and then the second bike and also Szymon's second bike, a little bit too flat, just all the time running. The uh, Parnicki also go, I think so, make more flat bikes is good time, yeah?
Yeah.
Very good time. zero point two better time like we have. Ale just race inside, yeah?
Ale ze startu może mieć za ciężko. Na razie się, na razie się nie otwiera, na razie jest wszystko po wierzchu, także musimy, musimy patrzeć, co robią, musimy patrzeć, co robią z wodą.
Not, it's on the top. The back will going on the top, yeah?
Jeżeli z wodą będą oszczędni tak jak teraz, jak,
And now go grading and water.
Ja i za szeroko się nie wysuwać, no.
jak, jak będą oszczędni z wodą tak jak teraz, to to się nie zacznie otwierać.
Tak. Jedziemy, pany.
Panowie, jedziemy, dawaj!
Nie może być. Dalej, panowie, lecimy.
Polonia!
Ale pierwsze biegi przy krawężniku.
No, ale to odsypane też może być fajne, nie?
Ale mówisz, że ten środek nie jest taki bardziej, troszeczkę bardziej zrobiony?
Niby tak, ale kurde, ten krawężnik też trochę momentami, nie? Więc na razie musimy odsypać, ale on się będzie skrobał, nie?
To musisz się nastawić na zakładkę. Wyjścia z krawężnika, tak. Wyjścia z krawężnika. Już jak się ciepło dać. Ty, wy macie, wy macie chyba przyznana, bo mi się wydaje, nie? Mocno, mocno jeszcze? Mówisz?
Zobaczymy.
Tak, nic nie mamy. No, mów, dobra, okej, nic nie mówię.
No dobra, okej.
To się, to się nie otwiera.
Nie, jeszcze nie.
Parnicki, Parnicki ma nisko jak...
Ja wiem, dlatego mówiłem na próbie toru, co był, nie? No, bo zdychało i cały czas mu to słychać.
Ja będę patrzył, co się dzieje, jak się nie, nie będą czasy poprawiały, to ja chyba zerwę.
Okej. Dobra, okej.
Trzeba zaryzykować.
Dobra, poczekamy.
Na razie się nie otwiera. Wszystko po wierzchu idzie. Twardo jak... Na razie jest twardo. Trzeba patrzeć na czasy i patrzeć na wodę.
No, o dwie sekundy, o dwie sekundy gorsze od rekordu toru są niby ten.
Tak, tak. Woda, żeby nie pukło po wodzie, musimy to wiedzieć, nie?
Ej.
Może, ej, może troszkę do, do przodu motor, czy nie?
Zobaczymy, co będą robić później.
Będziemy myśleli o zawiedzą, jak zacznie, jak zacznie środek toru chodzić, nie?
Dobra, okej.
Wiesz, chodzi o to, że trener, zwróć uwagę, nie? Że wiesz, oni jadą teraz, tak jak ja jechałem na próbie, zwężają i się wpuszczają. I wiesz, ja nie mam opcji, tylko ty wiesz, bo rozumiesz, on wąsko wjeżdża, a tam gdzie mogę wyprzedzić, on już jest tam, bo on taki atak.
Wiem, wiem, wiem o co chodzi, tak.
Rozumiesz, ja nie mam źle.
To coś trzeba zmienić, nie? Bo szału nie ma, nie? Dobra, pomyślcie spokojnie.
Tomek, daj nam znać, jak zauważyć, że zaczyna się trochę, można się wycofać.
Dobrze. Motory nam puszczają, słyszysz je? Czy jeszcze kręcą? Kurde, masakra jest. Motory Leszna wręcz gasną.
Jaki jest plan, bo hey, what's the plan? Because we must try something different, not one tip up, one tip down. We must try different. One guy must change for the look where where is the way, yeah? Buczek, Kai, Tom. What, what you change?
E, ja tylko jedną rzecz powiem, że e, tylko powiem jedną rzecz, że z dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, I change dwieście. I ta większa dysza, jego, wiesz, ona go złagodziła.
Bigger jet is more, bigger jet is more, the bike is more smooth, yeah?
On ma moc, on mi kręci, ale on taką moc ma, wiesz, jakbyś... Chodzi o to, że Szymon.
Yeah, like it's, it's a bit more, more powerful, but smooth way.
Not, not angry, yeah?
Je, o, dobrze, dzięki.
Tak, tak.
Kai, what do you change? Go one down?
Chodzi, chodzi mi jeszcze, Szymon, że wiesz...
One down, yeah? Tom?
Dojechać i wracać i prosto jechać.
Jest to, że między drugim a trzecim jest taki trochę mniej.
Tak zrobiłeś, jak Antka już Dokładnie tak.
Dobra, słuchajcie, chłopaki, jest dobrze, trzymamy to!
Dobra, lecimy! Do końca! Wychodziłeś z tego wyjścia.
On był taki, on był słabawy taki, nie?
Słabawy i, i cię wynosiło.
On już na, na próbnym już był słabszy dużo niż tam, niż ten.
No, no. Staraj się zawrócić, wiesz, żeby jak jest usypane z, z wyjścia, wiesz, wcześniej, to tam k***ować, nie?
Moim zdaniem ten start w ogóle nie trzyma, nie? A tam trochę moment i potem już widać, że kolejna idzie wszystko.
Pod powierzchu, na wierzch, na, koło na wierzch wjeżdża.
Yy, tak, kawałek głęboko i ko koły jeżdża na wierzch, jest twardy, taki wyślizgany ślad kurwa do wejścia, nie?
Dobra, okej, poszliśmy w tą stronę.
Bo do dzisiaj jest takie, wtedy było na sucho zrobione i dostał wody i spuchło, a dzisiaj jest tak dobite na mokro, kurwa, i to się nie otwiera, jest takie ściągnięte bardzo.
Trwało, słuchaj, trwało. Nie. Dobra, Szymon, mamy tak, jedziemy dalej. Najwyżej po następnym biegu.
I będziemy wiedzieli.
Tak, czy tak, czy w tą stronę, czy w tą.
Co najważniejsze, trzy punkty, czerwone taśmy do mety
Tak.
Krzysiu, w krawężniku lepiej ci tym, czym środkiem, to mi się pozbiera, ale to w krawężniku czujesz, że on cię tak w trakcji, to
Lepiej, no. Od razu mi złapie, że jest kurwa trakcja.
złapie i od razu...
To pole, zastanawiam się tam, wiesz, zobaczymy. No wiesz, tych krawężnikach jadę, to tak fajnie to nie
Jesteś szybki, bo znowu dobry. Oj, Renat teraz się obudził, kurwa,
Jo.
Proszę?
Zasypywałeś kolejne?
Nie, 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 nie. Zrobię malutką, malutką górkę taką, nie?
Ale to ze świeżego startowałeś, czy nie?
Ze świeżego.
Zębatką też?
Tak, ale zapłon, nie?
Ale ząb niżej.
Tak, ale zapłon do góry od razu.
Będzie ściąga, ściąga trochę?
Ściąga cały czas. Woda idzie ostatni raz najprawdopodobniej.
Dobra.
Ale raz szybko tylko
Teraz jak pojechałem,
Ściągamy, tak?
Tak, tak.
Ale szprycę jeszcze dostałem.
Nic się nie zmienia, cały czas działamy tą, tą samą tą.
Chłopaki, koncentracja, cały czas. Nie spuszczamy. Cały czas zbieramy punkty.
Tomek, raz tyłem, tak jak zawsze. Dobra. Dobra. Lecimy.
Jedziemy!
Ale nie była, ona była, ona była fajna, taka była
Ja wiem, tylko ty z którego teraz kolei? Jeszcze bliżej drugiego się ustaw.
Się targa chuj zawsze
Ale tu musisz naprawdę pojechać jajem. Tak jak na D M P J, chłopaki, bierz dupy, dawać.
Kaj wygrał? Na razie było dobrze wszedł. A ty wiesz, Buczek bujał wewnętrzną, Węgota się była, a ten Łukaj narożnikiem go wyniosło. Ten bieg, bo chyba najsilniejsza para jedzie, Parnicki z Kołodziejem. Na Szymona i na Brena.
O, gaz niebieski. Janusz!
Arek, lepiej to sam moment startu, wiesz? Za mocny teraz, nie?
Bujanka trzy tak na ten.
Dobra, zaraz pogadamy.
My tą serię ostatnią teraz, bieg ósmy to w dobrym kierunku idziemy, bo my lepiej jedziemy. Był piach, a teraz mamy trzy, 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 Kołodzieja przewozimy, są dobre korekty. To jest niesamowicie szybko, pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt osiem.
Jeśli można jechać na drugie wejście, a ci tam pół zapłonu i będzie. A, ciśnienie te wyższe, dobra?
No? Nazar może mieć słabawo trochę. To Nazar nie jedzie.
No?
Pickering. Nazar nie jedzie, Pickering jedzie.
Dobra, robimy zebranie, na
Druga sprawa, widzę, że troszkę różnicę tak wąsko.
Bo tara się zrobiła.
Bo tara, a po drugie obsypany syf.
Tomek, teraz bez wody.
Tak, nie, nie ma wody. Nie ma wody. Ej, chodźcie, chłopaki, dawaj!
Teraz bez wody idziemy po dziesiątej. Samo to
We go good way now. Make stronger bike is better, yeah? We have a better start and more speed. After this heat, no water, and the inside is in good line, yeah? Can you see, yeah?
Dwa okrążenia ja jechałem, póki opony miałem. Dalej mi się wytarło, ja w krawężnik wjeżdżałem i już obracało, więc u kogo indoska pozwala tam jechać, to warto jechać.
Yeah, you, you
Rozumiesz?
Tak, Achtung, nie to swoją linią.
know, guys,
Bo nie, nie każdy, nie
Tak.
the inside is the take the tires, yeah?
każdy tak pojedzie.
After two laps you don't have the too much tires, yeah?
Dobrze, Olek mówi, tak człowiek.
Hey, wasn't the edge. Wasn't like too fast, but wasn't like even too much. It's easy when you make the gate, eh? It's alright, but then I'm off gate four now, so one up will help that. Yeah. Bit bigger jet.
No zobacz, bo tu masz tak, tak, Mencela i...
Mencela i...
Jak wy, jak wy uważacie?
Tak. Ja uważam, że...
Tak, jedziesz ty.
Tak, jedzie na ciebie Kasper. Dobra.
Kup założył, jak nie ten, to ten wygra.
Loczek ma po biegu dwie minuty, nie? Bo ma bieg po biegu.
Marcin, będziesz potrzebował pomocy?
Loczek będzie miał dwie minuty, nie?
Pomocy potrzebujesz? Dobra, od, od Nowaka. Darek! A, do Loczka, tak? Po tym biegu dmuchawy wasz, wasz, wasze, wa, wasze dmuchawy i do Loczka.
Bo ma bieg po biegu ma. Ma Han zmienić? Dobra.
Gotowy osiem. Two minutes plus two minutes, yeah? Nie, wyciąg... Spokojnie. E, szykuj się, bo na taśmie jedziesz ty. Szykuj się.
Szybko, to sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć, jeden.
Cały czas jest szybko.
Mamy to na stadionie, nie? No. Pełnym ludzi to naprawdę.
Dziękuję. Dziękuję.
Ja też dziękuję.
Nie damy nikomu, nikomu nie damy.